Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pani Małgorzata Paprocka, szef Kancelarii Prezydenta R P Andrzeja Dudy. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani minister, wczoraj agencja Bloomberg donosi, od wczoraj donosi, że prezydent ma, miał zwrócić się do rządu z prośbą o zapewnienie ochrony przed aresztowaniem Benjamina Netanjahu, który miałby potencjalnie wziąć udział w obchodach osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Auschwitz. Czy rzeczywiście takie pismo zostało skierowane do premiera, do kancelarii premiera?
Tak, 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 panie redaktorze, potwierdzam, że takie pismo pan prezydent do pana premiera e, skierował. Przed nami osiemdziesiąta rocznica e, wyzwolenia niemieckiego obozu koncentracyjnego e, K L Auschwitz. E, To będzie e, okazja do e, spotkania, do refleksji, do wspomnienia ofiar, historycznego upamiętnienia tego, no jednak bardzo wyjątkowej, bardzo wyjątkowej rocznicy. Kancelaria nie jest organizatorem tych uroczystości, uroczystości organizuje muzeum, ale już wiemy, że gro delegacji z kluczowych państw się wybiera. I w przekonaniu pana prezydenta jest jedna sprawa. Ponieważ jest to właśnie obóz, obóz w Auschwitz, to każda osoba z Izraela, każdy przedstawiciel władz tego państwa powinien mieć możliwość, jeżeli ma taką wolę, wzięcia udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu. Podkreślam tę wyjątkowość, bo to nie jest każda okoliczność. Mówimy o tym konkretnym wydarzeniu, które no dosłownie dwa tygodnie, za dwa tygodnie będzie miało miejsce w Oświęcimiu i, i o tym pan prezydent do pana premiera pisał. Czekamy na, na reakcję. Wszelkie instrumenty związane z zapewnieniem właśnie możliwości pobytu premiera czy każdego innego przedstawiciela państwa, te narzędzia ze względu na podległość służb są w rękach, w rękach premiera i, i Rady Ministrów, więc
I rzeczywiście w piśmie chodzi o to, żeby ta, ta wizyta ewentualna była niezakłócona, to taki, tak, tak to cytuje Bloomberg, i absolutnie wyjątkowe okoliczności, no bo pamiętajmy też, że premier Izraela jest, jest ścigany w związku z popełnieniem, podejrzeniem popełnienia zbrodni wojennych w strefie Gazy.
tak, to jest nakaz, jest to nakaz wydany przez Międzynarodowy Trybunał, Trybunał Karny.
Więc jest to niezręczna sytuacja. A my jesteśmy stroną, uznajemy go.
Izrael za to nie i różne inne państwa stroną statutu, statutu nie są.
Mhm. Tak.
Natomiast podkreśla pan prezydent wyjątkową, wyjątkową okoliczność i uważa, że w, te, w tej sytuacji, tak jak jeszcze raz podkreślam tę wyjątkową, wyjątkową sytuację, każdy przedstawiciel władz Izraela, jeżeli ma wolę, powinien móc przyjechać na te, na te obchody.
Oprócz tego to musi mieć też zaproszenie. Z tego, co mówi strona izraelska, takiego zaproszenia jak na razie nie ma.
Panie redaktorze, ale muzeum informuje o tym, że jest takie wydarzenie.
Mhm.
Z mojej najlepszej wiedzy nie są kierowane imienne, e, imienne zaproszenia na, e, na to wydarzenie. E, Jest informacja o tym, że, że ono się odbędzie e, i deklarują udział ci, którzy chcą na to, na to wydarzenie przyjechać. Wydaje się, że Premier Izraela może być również taką obecnością, swoim udziałem po prostu zainteresowany.
Dobrze, to zmieniając temat, mamy kolejny set w politycznym ping-pongu, że tak powiem, wokół P K W i pieniędzy dla Prawa i Sprawiedliwości. Wczoraj minister finansów, pan Andrzej Domański, zwrócił się o interpretację ostatniej uchwały P K W i tutaj cytat tego, co P K W, P K W miała na myśli. Dodał, że oczekuje odpowiedzi ze strony P K W, a nie tylko jej przewodniczącego. Z czym mamy do czynienia?
Z grą na czas. Z grą na czas, panie redaktorze, i z ucieczką od odpowiedzialności. Pan minister zdaje sobie sprawę, gdy obejmował swój urząd, składał pewne ślubowanie, rotę konstytucyjną ślubowania członka Rady Ministrów, wie, że zobowiązał się do przestrzegania prawa. Jest w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że wcześniej taki nacisk polityczny był kierowany wobec, wobec członków P K W. Dzisiaj pod taką presją jest minister Domański. No jest to absolutny wybieg, bez żadnej podstawy prawnej. Ja widziałam wczoraj oświadczenia pana ministra, więc jakieś bardzo ogólne powołanie się na system, na system prawny. Uchwała jest oczywista P K W. Ona wykonuje orzeczenie Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, jak robiono wielokrotnie przez ostatnie lata.
Znaczy, tu się pani wtrącę, takiej uchwały jeszcze w takiej formie nie było, bo rzeczywiście pani mówi, że jest oczywista.
Tak. W te, w tej formie nie, ale
Pan minister Domański mówi, no ale zaraz, no w jednym momencie mówi o wypłacie, w drugiej, ale jeżeli są spełnione warunki, ale że nie orzeka, czy dana izba jest izbą sądu, czy jest sądem, no nie jest to standardowe pismo, musi pani przyznać, jest zawiłe.
jest to, dlatego wcześniej mówiłam o tych naciskach na, na przynajmniej większość tą rządowo-parlamentarną w P K W, bo przecież obserwujemy ten, ten prawno-polityczny spektakl od wielu, wielu miesięcy. Ja mówiłam o tym, że podobna sytuacja z uchwałami tej samej Izby, tego samego sądu mieliśmy do czynienia dosłownie miesiąc wcześniej i wszystko zostało wykonane i przez P K W, i przez ministra finansów. Tam wątpliwości nie było.
Ale potem P K W przyjęło, przyjęło oddzielną uchwałę, w której stanowi o tym, że ta izba, no,
Panie redaktorze, co się zmieniło przez te cztery tygodnie w sensie prawnym?
pojawia się ta uchwała.
Nic.
To P K W tak mówi, że to jest, to jest, to jest ta zmiana.
No tak, ale to jest tylko, że P K W nie ma żadnej podstawy prawnej i żadnego instrumentarium do oceniania tego, czy w Polsce ktoś jest sędzią, czy nie jest, bo to robi prezydent powołując i tu jest kropka, tak?
Tak. I tak mówi P K W i odbija piłeczkę.
Tak.
Minister Domański mówi, no ja też nie jestem od tego, żeby orzekać, czy ktoś jest sądem, czy nie. Niech P K W to orzeknie.
Ale minister Domański, rola ministra finansów kodeksowa, czy na podstawie ustawy o partiach politycznych jest czysto wykonawcza. Jest przyjęte sprawozdanie, jest orzeczenie Sądu Najwyższego w tej sprawie, jest uchwała P K W, naciskany jest przycisk wyślij przelew, mówiąc obrazowo. Tak jak mówię, zdaję sobie sprawę, pod jaką presją polityczną słynny tweet pana premiera pieniędzy nie ma i nie będzie. No tylko czy tutaj tak naprawdę wracamy znowu do fundamentalnego pytania ostatnich, ostatniego roku czy ostatnich wielu miesięcy, że pan premier rządzi państwem na podstawie prawa, które, które sam interpretuje i przyznając sobie kompetencje, których po prostu nie ma. Dziś kłopot ma minister finansów, szuka furtki, ale E, trudno mi na to pytanie, trudno mi na to pytanie odpowiedzieć w tej chwili, bo widać, że no, dzisiaj jest sytuacja jasna.
Myśli pani, że będą te pieniądze? Czy będą odwlekane i będą, czy nie będzie ich w ogóle?
Jest pan minister dzisiaj w konflikcie z obowiązującym, z obowiązującym prawem. Czy będzie dla niego ważniejsze to, co ślubował i wykonanie prawa, czy będzie dla niego ważniejszy przekaz polityczny szefa rządu, to już jest decyzja ministra Domańskiego. Będziemy, będziemy to pewnie wszyscy i państwo dziennikarze, i my, opinia publiczna na pewno, na pewno obserwować. Natomiast no, nie pozostanie to bez wpływu na to, jak będzie oceniany proces wyborczy, który jest przed nami. Pan prezydent, pan prezydent wczoraj skierował pismo do P K W, bo jest konieczność zarządzenia wyborów uzupełniających do Senatu po złożeniu mandatu przez pana senatora Klicha.
No właśnie, pani jest...
To wybory, które się odbędą.
Kraków.
Planowana data zgodnie z kalendarzem to jest szesnastego, szesnastego marca, no ale najistotniejsze wybory w przyszłym roku, czyli wybory prezydenckie. Taka walka z główną partią opozycyjną, która wspiera kandydata obywatelskiego, no nie pozostanie bez znaczenia dla tego, jak, te, jak ten proces wyborczy będzie przebiegał.
Więc pytanie, czy PiS w takiej sytuacji będzie miał powód do podważenia ważności tych wyborów?
Trudno mi, panie redaktorze, dzisiaj to, dzisiaj to ocenić, bo sytuacja jest bardzo, bardzo dynamiczna, ma, ma prawo...
Jest pani prawnikiem, ma pani na pewno jakieś
Tylko że żyjemy, panie redaktorze, w takiej sytuacji, że wszystko jest kwestionowane, co widzimy, co widzimy również po tej sprawie.
interpretowane. Jak pani to interpretuje?
Interpretowane, tutaj nie ma pola interpretacji, przepis jest jasny, jest kwestia wykonania, tu nie jest kwestia interpretacji przepisu, tylko stosowania.
No dobrze, nie jest, nie jest wykonywane, więc czy Prawo i Sprawiedliwość ma powód do tego, pytam pani jako prawnika, na pani wyczucie?
I, i jest to dzisiaj... Dziś ma inne, dziś ma inne instrumenty, żeby, żeby dążyć do wykonania orzeczenia Sądu Najwyższego.
Mhm.
To jest decyzja partii, czy będzie z nich, będzie z nich korzystać. Jak widziałam informacje również, również przekazywane przez, przez P A P, to, to, takie plany, to takie plany są.
No zdaje się, że tak.
I sytuacja, mówię, zmienna niezwykle. Ja ciągle wierzę w to, że prawo w tej sprawie wygra i minister po prostu będzie działał zgodnie, zgodnie z prawem.
Wczoraj w Sejmie odbyło się pierwsze czytanie poselskiego projektu ustawy incydentalnej autorstwa Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Chodzi o rozpoznawanie przez Sąd Najwyższy spraw dotyczących wyborów prezydenckich. Czy to rozwiązanie pomogłoby przejść przez te wybory bez komplikacji, suchą stopą? Co na to prezydent?
Odbyło się przed świętami jeszcze Bożego Narodzenia spotkanie pana prezydenta z panem marszałkiem. Pan marszałek prezentował swój, swój pomysł.
Od tamtego czasu coś się zmieniło?
Powiem tak, przede wszystkim nie widać zgody politycznej w ramach koalicji, bo od razu była kontra ze strony Platformy Obywatelskiej, że nie ma mowy o tym, aby orzekali w tych sprawach sędziowie powołani po dwa tysiące osiemnastym roku, a tu dotykamy sedna problemu i tego, że pan prezydent no, nie zgodzi się nigdy na kwestionowanie statusu sędziów tylko i wyłącznie ze względu na datę, bo po prostu nie ma do tego żadnych podstaw prawnych, jest to czysto polityczny zabieg. Przedstawiciele Lewicy również mówili, że tego projektu nie poprą, więc pytanie, czy w ogóle ten projekt stanie się, stanie się ustawą. No i druga sprawa bardzo istotna, nie rozwiązuje to sprawy, którą przed chwilą omawialiśmy, czyli kwestii środków i kwestii orzeczenia niewykonywanego ciągle Sądu Najwyższego.
Mhm.
Także zobaczymy, jaki będzie. Czy będzie ta ustawa w ogóle uchwalona, w jakim kształcie wtedy pan prezydent będzie, będzie podejmował decyzję.
A kiedy trafi na biurko prezydenta, wtedy będzie... Po...
No tutaj naprawdę, patrząc na to, jaka jest dynamika dyskusji politycznej wokół tego tematu, to naprawdę trudno dzisiaj przewidzieć, czy w ogóle stanie się to, stanie się z projektu ustawą.
Mhm. Oczywiście. Kończy się kadencja obecnej Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, czyli tej kluczowej, pani Joanny Lemańskiej, to jest obecna prezes. Pałac Prezydencki rozpoczyna proces wyłaniania nowego prezesa Izby. Izba orzeka o ważności wyborów, podkreślmy. Tu może być konieczność kontrasygnaty premiera.
Tak, ponieważ wracamy, wracamy do, do sytuacji już charakterystycznej dla Sądu Najwyższego.
I znowu wracamy do historii, która już miała kiedyś miejsce.
Sytuacja w tej chwili wygląda tak, że w Izbie toczy się, toczą się wybory kandydatów. Pan prezydent wybiera prezesa spośród kandydatów przedstawionych przez Zgromadzenie Ogólne Sędziów, Sędziów Izby. Pani prezes chce się ubiegać o, o reelekcję, o, o poparcie swoich kolegów sędziów i, i również o wybór potem finalnie przez pana, pana prezydenta. W związku z tym jest konieczność wskazania osoby, która te wybory przeprowadzi tak, aby kandydat, e, osoba startująca w tych wyborach nie, nie prowadziła zgromadzenia i, i ta decyzja jest przed panem prezydentem.
Mhm.
No i oczywiście e, pewnie na, pewnie na dniach.
Kiedy? Może być.
No pytanie, pytanie o kontrasygnatę ze strony pana, pana premiera.
Czyli pojawi się decyzja prezydenta, a potem czekamy na kontrasygnatę premiera, która
Tak, ale tylko na etap wyborczy, tak, bo sam, samo wskazanie prezesa e, Sądu Najwyższego jest już z kontrasygnaty e, zwolnione. Czy pan premier będzie chciał ten, ten proces e, blokować?
no po ostatniej burzy tutaj...
Można, e, można zakładać, że, że sprawa nie przebiegnie, e, nie przebiegnie bez, bezproblemowo.
I co wtedy?
No, to są różne rozwiązania e, również w gronie samego sądu, samego Sądu Najwyższego. No, zobaczymy, panie redaktorze, trudno mi przewidzieć, jaka będzie decyzja. Jedna, e, jedna z izb udało się bezproblemowo przeprowadzić e, e, wybory. No to jest też pytanie do pana premiera, e, jak, jak się w tej sprawie zachowa. Kandydatura zostanie w niedługim czasie przedstawiona premierowi.
Polska prezydencja w Unii Europejskiej już się rozpoczęła. Wiemy, że nie będzie nad Wisłą nieformalnego szczytu. Radio R M F nieoficjalnie donosi, że rząd nie chciałby prezydent Andrzej Duda witał unijnych przywódców. Prezydent z kolei nie wybrał się na inaugurację prezydencji. Widzieliśmy te zdjęcia, był na nartach. Czy to ostateczny dowód do tego, że na linii rząd-prezydent nie ma i nie będzie żadnego porozumienia już?
Ja przede wszystkim dementuję zestawianie, zestawianie w taki sposób aktywności.
Nie był?
Panie redaktorze, zaproszenie na, na koncert, na galę zostało faktycznie wystosowane, natomiast nie było żadnego kontaktu ze strony organizatorów, ani rozmowy o tym, jak, jak będzie przebiegał, przebiegał ten, ten, ten koncert inauguracyjny. Natomiast jako żywo nie przypominam sobie, aby Przez kilka dni dyskutowana była na przykład nieobecność pana premiera na uroczystościach państwowych, takich jak jedenastego listopada, Święto Niepodległości, czy Święto Konstytucji trzeciego maja. No jest to temat absolutnie zastępczy, który ma przykryć w naszym przekonaniu no jednak zbulwersowanie opinii publicznej faktem, że nie odbędzie się w Warszawie czy w Polsce szczyt Rady Europejskiej w czasie prezydencji. Ja powiem szczerze, nie, nie, nie kojarzę sytuacji, aby państwo pełniące, pełniące właśnie prezydencję dobrowolnie rezygnowało z zaproszenia wszystkich przywódców.
Że nie ma takiego obowiązku.
Nie ma obowiązku, no ale panie redaktorze, no jest to jednak e, możliwość pokazania tego, jak, jak kraj się rozwija, tego, jak się, e, jak się zmienił, e, pokazania naszej kultury, pokazania wielu aspektów. No jednak jest to czymś absolutnie naturalnym, że państwo sprawujące prezydencję zaprasza innych przywódców, e, przywódców do, do siebie. E, jeżeli...
Myśli pani, że jest coś w tych doniesieniach R M F u?
Panie redaktorze, przede wszystkim tam jest jedno główne przekłamanie.
Jakiś...
Rolą prezydenta w czasie prezydencji nie jest witanie gości, tylko jest przewodniczenie polskiej delegacji. Tak stanowi polska ustawa i szczerze mówiąc obojętne, gdzie szczyt się odbywa, ten przepis brzmi tak samo. Druga kwestia, mamy orzeczenie sprzed wielu, wielu lat Trybunału Konstytucyjnego dotyczące reprezentowania na szczytach Rady Europejskiej. Zapadło jeszcze w czasie prezydentury świętej pamięci pana prezydenta Kaczyńskiego, kiedy premierem był, kiedy premierem był również Donald Tusk i ta sprawa została przez Trybunał jasno rozstrzygnięta.
Tak, wtedy był tak zwany spór o krzesło.
Prezydent Rzeczypospolitej może na każdym szczycie reprezentować polskie, polskie stanowisko i taka jest rola, rola prezydenta. Myślę, że patrząc na, na to, jakie są próby bronienia dzisiaj przez większość parlamentarną tej no, szokującej decyzji, opowieściami o tym, że, że rzekomo miałyby być korki albo jakiś paraliż miasta, no, myślę, że nikt z naszych widzów nie jest w stanie zestawić dbania o naszą pozycję na arenie międzynarodową z jakimiś nawet drobnymi niedogodnościami. No, gdyby wyobraża sobie pan dyskusję, panie redaktorze, gdyby z takich względów na przykład zrezygnowano z organizacji szczytu NATO w Warszawie, no powiem szczerze, zdumienie, zdumienie byłoby, zdumienie byłoby niewyobrażalne.
Potrafię sobie wyobrazić już wszystko, ale to nie chodzi o moją wyobraźnię.
Ja mam nadzieję, że jest jeszcze jakaś szansa na, na wycofanie się z tej naprawdę szkodliwej dla Polski decyzji.
Pytałem o stosunki na linii rząd-premier. Chciałem jeszcze dopytać, czy prezydent z premierem widzieli się w cztery oczy od ostatniego sierpniowego tajnego spotkania na okręcie wojennym w Trójmieście, czy nie było takiego?
Panie, panie redaktorze, no myślę, że ono faktycznie jakoś takim nimbem jest tajemniczości, tajemniczości, tajemniczości yy, owiane.
Na początku było tajne, dowiedzieliśmy się o nim po kilku dniach.
Natomiast powiem, panie redaktorze, w ten sposób. Jeżeli jest potrzeba rozmowy dwóch najważniejszych osób w państwie z zakresu władzy wykonawczej, to proszę mi wierzyć, że do takich rozmów dochodzi, do spotkań dochodzi, jeśli jest tylko, jeśli jest tylko taka potrzeba.
Spotkań fizycznych czy tylko telefonicznych?
I takich, i takich, panie redaktorze. Kontakt, kontakt jest zawsze możliwy, to jest, pan prezydent jest niezwykle odpowiedzialnym politykiem.
A czemu opinia publiczna o nich nie wie, że takie spotkania mają miejsce?
Panie redaktorze, no nie zawsze jest, nie zawsze jest Konieczność informowania o tym. Najważniejsze jest to, żeby pa- sprawy państwa, szczególnie te związane z bezpieczeństwem naszych, naszych obywateli, były prowadzone i, i tu pan prezydent kładzie główny nacisk. Jasnym dowodem jest to, relacjonowaliśmy wiele spotkań w ostatnich, w ostatnich miesiącach. Jeśli tylko jest wola rozmowy na ważne, na ważne tematy, to do takich spotkań dochodzi. Ja mogę tylko z ubolewaniem powiedzieć, że, że niekoniecznie strona rządowa chce z tego korzystać. Jest bardzo mało projektów, o których, o których rząd chce rozmawiać. No, widać taką zapaść mocną legislacyjną. Wypominają to już dzisiaj i, i ekonomiści, i ci, którzy żyją sprawami wymiaru, wymiaru sprawiedliwości, że tak naprawdę o wszystkich projektach mówi się w perspektywie wielu, wielu miesięcy. Myślę, że takim bardzo obrazowym przykładem jest kwestia zaostrzenia kar dla kierowców, którzy, którzy prowadzą w warunkach recydywy, prawda, odebrania, odebrania prawa jazdy pod wpływem alkoholu powodują straszne wypadki z, z bardzo trudnymi konsekwencjami i, i słyszymy, że ten projekt będzie opracowany w pierwszym półroczu tego roku.
Mhm.
No, powiem szczerze, że budzi to jednak głębokie politowanie.
Zmieniając temat, ale też o spotkanie, tylko inne chcę zapytać. Co ze spotkaniem prezydenta Dudy z Donaldem Trumpem, prezydentem elektem jeszcze Stanów Zjednoczonych? Czy jest planowane?
Panie redaktorze, panie redaktorze, no, panowie widzieli się chociażby w Paryżu przy okazji spotkania związanego z otwarciem Notre Dame i ten, powiem w ten sposób, po, panie redaktorze, powiem w ten sposób, oczywiście, że, że jeśli tylko będzie możliwość do spotkania z panem prezydentem, czy z jakimikolwiek istotnymi przedstawicielami tej administracji, która rozpocznie rządy w Stanach Zjednoczonych od, od dwudziestego, od dwudziestego stycznia, to ze względu na relacje polsko-amerykańskie, kluczowo, kluczowe pozycję tego, tego sojusznika dla, dla naszego bezpieczeństwa, dla naszej gospodarki, naszej pozycji, to oczywiście do takich spotkań będzie, będzie dochodzić.
Były takie nieoficjalne informacje medialne, w grudniu się zaczęły pojawiać. Pełna zgoda. Nie o to pytam, czy jest planowane?
Myślę, że właśnie czekamy na ten moment już takich formalnych możliwości e, uzgodnień. Jeśli będą jakiekolwiek plany, jakiekolwiek będą plany, panie redaktorze, proszę mi wierzyć, że będziemy na, o tym na pewno niezwłocznie informować.
Czyli na razie rozmów nie ma.
Natomiast bardzo by było dobrze i tu łącząc sprawę amerykańską ze sprawą prezydencji, przecież jednym z priorytetów e, wyznaczonych wspólnie przez prezydenta z rządem jest kwestia bezpieczeństwa, ale też pogłębiania relacji Unia Europejska, Stany, Stany Zjednoczone.
Bezpieczeństwo. Mhm. Pogłębienie więzi.
No widać już po tych wypowiedziach pa, pana prezydenta Trumpa czy jego, jego najbliższych współpracowników, że, że wyzwania i plany są, są naprawdę duże i, i ten, ten układ geopolityczny na pewno będzie będzie się zmieniał i tutaj to, żebyśmy, żebyśmy w tym brali udział, żebyśmy w tych dyskusjach mogli jasno swoje stanowisko. Oczywiście nas będzie najbardziej interesowała kwestia bezpieczeństwa ze względu przede wszystkim na konflikt ciągle trwający na Ukrainie, żeby, żeby głos Polski był słyszalny i pan prezydent ma nadzieję, że, że w budowaniu tych dobrych relacji na linii Polska-Stany Zjednoczone po prostu nikt nie będzie przeszkadzał.
Tu idealnym miejscem jest też szczyt Trójmorza, aby Donald Trump odwiedził Polskę, pojawił się na szczycie, on tę inicjatywę
Wspierał bardzo mocno.
wspierał, o to jest dobre słowo, dokładnie.
Wspierał, wspierał bardzo mocno. Był pan prezydent Trump obecny podczas szczytu Trójmorza w Warszawie kilka lat temu. Teraz faktycznie trochę zmieniła się kolejność, ponieważ pan prezydent Duda kończy kadencję, to, to szczyt odbędzie się w tym roku w Warszawie końcem, końcem kwietnia i no, planowany jest przyjazd kilkudziesięciu przedstawicieli państw wchodzących w tę, tę inicjatywę, również państw stowarzyszonych i zainteresowanych współpracą w ramach tego, w ramach tego formatu bardzo istotnego.
I również prezydenta Donalda Trumpa.
Panie redaktorze, no, czekamy na dwudziestego stycznia, wtedy będzie można formalnie o różnych sprawach już jasno, jasno dyskutować.
Oczywiście, ale mimo wszystko zapytam nie o spotkanie, spokojnie, tylko o dyskusję. Jak prezydent podchodzi do tych, powiedzmy, niestandardowych pomysłów Donalda Trumpa, prezydenta elekta, które wypowiadał w ostatnich tygodniach? Chodzi o odkupienie Grenlandii od Danii, utworzenie pięćdziesiątego pierwszego stanu U S A z Kanady, odzyskanie kanału panamskiego.
Panie redaktorze, no to są oczywiście wypowiedzi, które elektryzują, powiedziałabym, e, opinię publiczną i dziennikarzy na całym, na całym świecie. Natomiast pan prezydent w relacjach z panem, e, z panem prezydentem Trumpem będzie przede wszystkim stawiał sprawę, e, sprawę polską, sprawę naszego bezpieczeństwa, sprawę kontraktów zbrojeniowych, sprawy gospodarcze. I to jest dla pana prezydenta absolutnie kluczowa, kluczowe e, tematy. Tyle, ile udało się, tyle, ile się udało.
No ale gdyby pojawiły się takie roszczenia, no to trochę to zmienia w, w światowej geopoli- w geopolityce, w relacjach międzynarodowych.
Dlatego, panie redaktorze, w takich rozmowach trzeba pokazywać polską perspektywę również dla takich, dla takich zapowiedzi, czy dla takich...
To jaka jest polska perspektywa dla Kanady, Grenlandii czy kanału panamskiego?
Panie redaktorze, nasza perspektywa jest przede wszystkim taka, że jesteśmy w bardzo określonym miejscu Europy, w bardzo określonym miejscu geograficznym i zmiany układu, układu sił po prostu będą również rzutowały na nas i o tym trzeba jasno, jasno bardzo mocno swoje stanowisko, przede wszystkim to dotyczące, dotyczące odradz- nawet nie powiedziałabym, że odradzającego, odrodzonego imperializmu rosyjskiego w tym kontekście bardzo jasno stawiać.
Ostatni krótki temat. Minister sportu i turystyki Sławomir Nitras zaapelował do prezydenta przed kilkoma dniami, prezydenta Andrzeja Dudy, o wycofanie się ze złej decyzji. To jest cytat, i podpisanie nowelizacji ustawy o sporcie. Jest na to szansa?
Panie redaktorze, ustawa została przekazana do Trybunału Konstytucyjnego i czeka.
No zawsze można ją...
Co do tego nie jest to takie oczywiste, że zawsze można.
Tak? Nie można wycofać? Nie można podpisać?
Sytuacja taka miała miejsce kilka razy, zawsze dotyczyła wniosków poprzednich prezydentów.
Kiedy decyzje zmieniali następcy, jeśli nie zostały wnioski, wnioski rozpatrzone, ale przede wszystkim są konkretne zarzuty do tej ustawy e, związane z tym, że jeżeli związki nie wypełnią e, e, priorytetów, e, przepraszam, parytetów, parytetów płci w, w zarządach, to odbierane jest im całościowe finansowanie.
Parytetów płci. Mhm.
I patrząc na skład kierownictwa Ministerstwa Sportu, można powiedzieć tylko tyle. Panie ministrze, zamiast szantażować i zabierać pieniądze związkom, związkom sportowym, a nie we wszystkich jest możliwość spełnienia tych kryteriów narzuconych przez ustawę, może niech pan minister zacznie od własnego, od własnego resortu i pokaże, że, że faktycznie jest to dla pana istotna kwestia, aby również kobiety kierowały czy, czy pełniły ważne kierowni- stanowiska.
Czyli tu,
Natomiast to, co jest, nie zmieni pan prezydent zdania, przy czym bardzo chcę podkreślić jedną kwestię.
czyli rozumiem, że tu prezydent zdania nie zmieni. Mhm.
Oczywiście, że pan prezydent jest za tym, aby panie zasiadały w zarządach. Dzisiaj nie ma do tego żadnych, żadnych formalnych przeszkód. Jest to kwestia spokojnego, spokojnego Przede wszystkim bez y, drakońskiej kary w postaci odebrania finansowania, jeśli w określonym terminie się to y, nie wydarzy.
Ale rozumiem, bez żadnych odgórnych ustaleń, że tyle i tyle musi być. Czyli parytetów. Mhm.
To budzi największą wątpliwość y, pana prezydenta, a nie to, aby...
A parytety bez kary byłyby ok?
Y, Panie redaktorze, nie zawsze one są w ogóle, ze względu na specyfikę niektórych dziedzin sportowych, w ogóle możliwe do, do wprowadzenia.
Mhm.
Na to też zwracały um, uwagę związki sportowe, które, które się w tej sprawie wypowiadały. Natomiast pan prezydent całym sercem jest za tym, aby panie również ważne funkcje pełniły, ale nie pod rygorem odebrania środków na szkolenia, na wyjazdy sportowe dla naszych, dla naszych zawodników. To jest za daleko idące rozwiązanie w ocenie pana prezydenta.
Powiedziała pani Małgorzata Paprocka, szef kancelarii prezydenta R P Andrzeja Dudy. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Dobrego dnia państwu życzę.
Dziękuję, dołączam się do tych życzeń. Dobrego dnia i zapraszam już jutro o dziesiątej na kolejne wydanie Studia P A P.